Wtorkowa gala Party Fashion Night obfitowała w niuanse dotyczące życia prywatnego polskich celebrytów. Kasia Warnke i Piotr Stramowski odmówili wspólnego pozowania do zdjęć i już chwilę później obwieścili, że nie są dłużej razem. Na ściance doszło też do spotkania dwóch kobiet uwikłanych w ten czy inny sposób z Sebastianem Fabijańskim. Matki jego dziecka oraz do niedawna partnerki, Maffashion, oraz domniemanej nowej sympatii, Anny Marii Siekluckiej. Jak nie trudno się domyślać, zrobiło się dość niezręcznie. Panie pozowały od siebie o zaledwie kilka metrów, cały czas unikając przy tym kontaktu wzrokowego. Później w rozmowie z Pudełkiem Maff przyznała, że Siekluckiej nie zna, choć obejrzała 365 dni i w sumie to aktorka kiedyś była też w, jak podkreśliła, należącym wciąż do niej domu. Zaznaczyła przy tym, że nie zamierza się z nią witać, gdyż nie czuje takiej potrzeby. Delikatnie mówiąc, powiało chłodem. Jakby tego było mało, już po imprezie Maffashion dodała na swój instagramowy profil jedno zdjęcie z wyjścia, które mówi w całej tej sprawie więcej niż 1000 słów. Na fotografii dostrzegamy uradowaną Maffashion, która przemieszcza się w stronę fotografa z dłońmi ułożonymi w gest Wiktoria. Parę kroków za nią stoi nieświadoma kontekstu Anna Maria Sieklucka. Interpretację obrazka zostawiamy już Wam.